Korea Północna. Prawdopodobnie żaden inny kraj na świecie nie ma tak niepopularnego reżimu na arenie międzynarodowej jak ten na Półwyspie Koreańskim. Większość państw unika jakiejkolwiek współpracy z Kim Jong-unem, a niemal żadna głowa państwa nie odważy się wejść na jego terytorium. Jednak jest jeden silny kraj, który zawsze stał za Koreą Północną, pozwalając Kim Jong-unowi i jego poprzednikom rządzić swobodnie. To Chiny. Chińczycy mają pakt o wzajemnej obronie z Koreą Północną od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku i od tego czasu działają jako siła ochronna dla dynastii Kimów. Jednak od pewnego czasu wsparcie Chin dla Korei Północnej drastycznie maleje, a wielu politycznych obserwatorów mówi już o największym zagrożeniu, przed jakim kiedykolwiek stanął północno-koreański reżim. Aby zrozumieć znaczenie chińskiego patronatu nad Koreą Północną, trzeba najpierw przyjrzeć się relacjom między tymi dwoma krajami. Nie tylko mają wspomniany traktat o wzajemnej obronie, ale bez Chin gospodarka Korei Północnej całkowicie by się załamała. I nie jest to przesada. Z powodu globalnych sankcji prawie żaden kraj poza Chinami nie prowadzi interesów z Koreą Północną. W rezultacie Chiny odpowiadają za oszałamiające osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent handlu zagranicznego Korei Północnej. Reżim Kim Jong-una sprzedaje głównie węgiel, główny produkt eksportowy kraju do Chin, zapewniając tanią siłę roboczą, podczas gdy Chińczycy zaopatrują Koreę Północną we wszelkie możliwe towary. Ze względu na powszechnie znane sankcje, dyktatura Kima nie ma szans na zakup czegokolwiek, na przykład z Europy czy U S A. Chiny inwestują również znaczne środki w północno-koreański przemysł wydobywczy. Państwo Środka wielokrotnie pomagało też Korei Północnej w sytuacjach kryzysowych. Na przykład Chińczycy wysyłają żywność do swoich sojuszników podczas klęsk głodu lub udzielają hojnych rabatów na inne towary. Ale to nie wszystko. Chiny pomogły nawet swojemu sąsiadowi zbudować własną krajową sieć telefonii komórkowej. To, co naprawdę szokuje, to sposób, w jaki Chiny traktują Koreańczyków Północnych. Podczas gdy w prawie każdym innym kraju uchodźcy z Korei Północnej natychmiast otrzymują azyl. W końcu wielu z nich ucieka przed więzieniem, torturami i głodem. Chiny przyjmują zupełnie inne podejście. Prawie każdy Koreańczyk z północy, który ucieka do chińskiej granicy, jest ścigany i śledzony przez chińską policję, a ostatecznie zawracany do Korei Północnej. Dzieje się tak pomimo faktu, że Chińczycy wiedzą, że uchodźcy z Korei Północnej są surowo karani w kraju. Teraz, gdy już to wszystko wiesz, możesz się zastanowić, w jaki sposób Chiny czerpią korzyści ze swoich relacji z Koreą Północną.
W końcu kraj ten jest malutki w porównaniu z Chinami, rozpaczliwie biedny i jest stałym źródłem międzynarodowych kłopotów. Oczywiście Chiny nie są naiwne. Xi Jinping dokładnie wie, co ma w Korei Północnej, a mianowicie sojusznika, który nigdy nie stanie się zagrożeniem dla samych Chin. W końcu najważniejszym priorytetem Chin jest utrzymanie bezpiecznych granic i posiadanie krajów partnerskich, którym mogą całkowicie ufać. Oba kraje dzielą granicę o długości ponad tysiąc czterysta kilometrów, a największym koszmarem Chin jest to, że na tej granicy mogłoby powstać proamerykańskie państwo. W ten sposób Korea Północna służy jako bufor między Chinami a Koreą Południową, uważaną za jeden z najbardziej proamerykańskich krajów na świecie. Oszałamiające siedemdziesiąt siedem procent Koreańczyków Południowych ma pozytywny stosunek do Stanów Zjednoczonych i identyfikuje się z ich liberalnymi, zachodnimi wartościami. Z kolei Stany Zjednoczone postrzegają Koreę Południową jako jednego ze swoich najbliższych sojuszników. Jeśli Korea Północna upadnie i powstanie Zjednoczona Korea, Ameryka zyska pełną kontrolę nad regionem przygranicznym przez Koreę Południową i może znaleźć się militarnie tuż przy granicy z Chinami. Przynajmniej tego obawiają się Chiny i dlatego chcą utrzymać bufor w postaci Korei Północnej, aby chronić się przed U S A. Kim Jong-un i jego reżim oczywiście o tym wiedzą. Północno-koreański przywódca dokładnie zdaje sobie sprawę, czego potrzebują Chińczycy. Jednak od lat Chiny coraz bardziej ograniczają swoje wsparcie dla Korei Północnej. I to w drastyczny sposób. Między innymi znacznie ograniczyły dostawy węgla, które ma kluczowe znaczenie dla Korei Północnej. W rezultacie północno-koreański eksport niemal całkowicie się załamał. Chiny wielokrotnie krytykowały również północno-koreański program nuklearny i rakietowy, zwłaszcza na forum organizacji międzynarodowych takich jak O N Z. Ponadto chiński rząd poparł sankcje Rady Bezpieczeństwa O N Z wobec Korei Północnej, co oczywiście pokazuje, że dyktatura Kim Jong-una nie może już liczyć na bezwarunkową ochronę. Ogólnie rzecz biorąc, Chiny ograniczyły handel z Koreą Północną z powodu międzynarodowych sankcji. W swojej polityce wobec Korei Północnej niemal całkowicie sprzymierzyły się z Zachodem, co stanowi ogromny problem dla tego kraju. Krótko mówiąc, Chiny sprawiają, że życie w Korei Północnej staje się piekłem. Ale dlaczego tak się dzieje? Istnieje wiele powodów nowej postawy Chin wobec reżimu. Głównym z nich i być może najnowszym jest nowa współpraca Korei Północnej z Rosją.
Kim Jong-un spotkał się w tym roku z Putinem podczas pompatycznej ceremonii, która trwała kilka dni, a obaj przywódcy wysłali światu jasny komunikat. Korea Północna i Rosja są teraz bliskimi partnerami. To partnerstwo doprowadziło nawet do wysłania przez Koreę Północną dziesięciu tysięcy żołnierzy do Ukrainy, aby pomóc Rosji na linii frontu. Fakt ten bardzo niepokoi Chiny. Aby pomóc Rosji na linii frontu. Chiny obawiają się jednak eskalacji sytuacji nie tylko w Ukrainie. Przywódcy w Pekinie najbardziej obawiają się, że Korea Południowa przyłączy się do wojny pomiędzy Rosją a Ukrainą i że oba kraje ponownie będą ze sobą walczyć po raz pierwszy od czasów wojny koreańskiej. Jak jednak wspomniano powyżej, istnieje wiele powodów, dla których Chiny obecnie uprzykrzają życie Korei Północnej. Same Chiny były mocno krytykowane na arenie międzynarodowej za traktowanie uchodźców z Korei Północnej. Fakt, że Pekin przymusowo odsyła uciekinierów do Korei Północnej, jest nie tylko potępiany przez Organizację Praw Człowieka, ale także ma wymierny wpływ na gospodarkę Chin. Wiele krajów po prostu nie chce robić interesów z państwem, które wspiera tak surową dyktaturę. W rezultacie na Chiny nakładanych jest coraz więcej sankcji. Sytuacja ta staje się coraz bardziej nagląca, ponieważ gospodarka słabnie, a cały model gospodarczy Chin zależy od prawidłowego funkcjonowania globalnego handlu. Fakt, że Kim Jong-un jest całkowicie nieprzewidywalny, również powoduje, że Chiny coraz bardziej oddalają się od jego reżimu. Chociaż jego ojciec i dziadek również byli surowymi dyktatorami, Kim Jong-un popada w skrajności i nie przestrzega nawet od dawna ustalonych zasad między dwoma państwami. Na przykład fakt, że Kim Jong-un bezlitośnie zamordował własnego brata i wuja, wywołały przerażenie w Chinach. To, że dyktator wielokrotnie przeprowadza testy broni jądrowej na dużą skalę, również nie podoba się Chinom. Ciągłe testy broni atomowej i rakiet balistycznych w Korei Północnej są bezpośrednim wyzwaniem dla Chin. Działania te destabilizują cały region Azji Wschodniej i niosą ze sobą kolejne wielkie niebezpieczeństwo. Z każdym zagrożeniem dla Stanów Zjednoczonych i każdym testem rakietowym z projekcjami obrazów zniszczonych amerykańskich miast, armia U S A tylko wzmacnia swoją obecność na Półwyspie Koreańskim.
Jednak Kim Jong-un wydaje się tym nie przejmować. Coraz częściej ignoruje dyplomatyczne zalecenia Chin, zwłaszcza w odniesieniu do negocjacji z Koreą Południową lub Stanami Zjednoczonymi. Chociaż Korea Północna jest w rzeczywistości całkowicie zależna od Chin, Kim Jong-un coraz częściej podejmuje ryzyko, działając na własną rękę. Do tego stopnia, że czasami nawet zatrzymują chińskich obywateli. Na przykład państwo północno-koreańskie wielokrotnie zezwalało na nielegalne połowy na chińskich wodach. Ponadto chińskie statki rybackie są regularnie przejmowane, a Korea Północna żąda okupu od Chińczyków za ich uwolnienie. Reżim Kim Jong-una celowo prowokuje Chiny coraz bardziej, a te przyjmują coraz twardszą politykę wobec Korei Północnej. Ale nawet jeśli wszystko to brzmi bardzo stanowczo, Chiny nie są konsekwentne w swoich działaniach. Wiedzą, że zbyt duża presja na Koreę Północną może zdestabilizować reżim i doprowadzić do jego upadku. Analitycy obliczyli, że na przykład zawieszając wszelkie stosunki handlowe z Koreą Północną, Chiny mogłyby sparaliżować cały kraj w ciągu zaledwie osiemnastu miesięcy, powodując masowy głód. Nie byłoby to wcale w interesie Chin. Nastąpiłby masowy napływ milionów uchodźców i znaczna niestabilność w całej Azji Wschodniej. Jeśli Chiny stałyby się zbyt surowe wobec Korei Północnej, ta mogłaby jeszcze bardziej polepszyć warunki współpracy z Rosją, co również zagroziłoby pozycji władzy Chin nad tym małym krajem. Tak czy inaczej, przyjazna współpraca Chin z Koreą Północną stopniowo dobiega końca, a sprawy wyglądają ponuro dla przywództwa Kim Jong-una. Jeśli Chiny będą nadal ograniczać handel z Koreą Północną, kraj ten będzie musiał w końcu stonować swoje groźby, testy rakietowe i prowokacje. Albo Kim Jong-un zaryzykuje wszystko i ostatecznie zacznie całkowicie polegać na Rosji jako partnerze, co również niesie ze sobą nowe niebezpieczeństwa. Co sądzisz o tej kwestii? Jak twoim zdaniem powinniśmy postępować z krajem takim jak Korea Północna? Czy uważasz, że tamtejszy reżim może istnieć przez kolejne dekady? Do zobaczenia następnym razem, tutaj, na Warto Wiedzieć!